Cześć, witajcie w Wiedźminie 3. Dzisiaj pokażę wam kilka fajnych modów w tej grze i pogadamy sobie również o DLC Serca z Kamienia. A teraz jesteśmy w Kaer Morhen i jak widzicie, trochę się tu zmieniło, bo mam jeden mod, który zmienia kolory i dodaje trochę lepsze oświetlenie, jak widzicie. I ta gra wygląda już bardzo podobnie jak na tych trailerach z E3 2013. Zobaczcie, jak tutaj fajnie to wszystko wygląda. Pokażę wam wszystkie miejscówki, jak się zmieniły. Zobaczcie, jakie to rozproszenie światła nawet fajne. I też spójrzcie na drzewa. Są takie bardziej gęste, kolory bardziej wyblakłe. To wszystko lepiej tak wygląda, bo pierwsza wersja normalna była moim zdaniem trochę za bardzo kolorowa. I tutaj te kolory są bardziej stonowane, to już mi się bardziej podoba. Pokażę wam jeszcze inne miejscówki za chwilę. I też jeden mod, który tutaj sobie wgrałem, to jest taka free kamera. I też można się przelecieć po całym Kaer Morhen. Pokażę wam wszystkie miejscówki, ale to jest taki <laughs> na razie wstępik. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Kolory takie bardziej wyblakłe. Teraz to już bardziej przypomina średniowiecze, takie dark fantasy ciężkie, a nie jakąś komiksową gierkę. Co nie zmienia faktu, że Wiedźmin był świetny, nawet bez tych modów. No i dobrze, jesteśmy tutaj w Kaer Morhen na razie. Zrobimy sobie inną porę dnia. Może jakiś zachód słońca? Pokażę wam po prostu wszystkie miejscówki na tych modach, jak wyglądają. O, to już jest spoko, ale jeszcze nie ma zachodu. Polecimy trochę dalej. I pogadamy za chwilę o tych sercach z kamienia, bo na 100% będę nagrywał już 13 października jest premiera. O, zachmurzyło się. Dobra. Może jeszcze jakiś deszczyk wam pokażę. Bo też brałem sobie mod na mocniejsze burze. O, tu już ciemno. Zobaczmy, jak to wygląda. Tu mamy ten portal, <laughs> gdzie był ten rynsztunek. No i fajne oświetlenie mamy. Zobaczcie, jak teraz wygląda światło. Wiele inaczej. Naprawdę. Jak sobie porównacie z normalną wersją, to jest zupełnie inny świat. Dobra. Przejdziemy się może do innej miejscówy. Może na Skellige albo do Velen teraz. <laughs> Dobra, jesteśmy w Velen. Zobaczcie, jak tu to wygląda. Naprawdę mega. I nawet te tutaj rośliny bardziej bujne, zdecydowanie bardziej bujne. I z modów wgrałem tak, jeden mod na te kolory i oświetlenie z E3, drugi mod jeszcze podkręcające oświetlenie i te drzewa. To wam dam w opis. I jeszcze jeden sobie wgrałem z tą kamerą, nie? Z tą wolną kamerą, zobaczmy. Można się przelecieć.
Fajnie to wygląda. Tutaj jest ten kasztel oczywiście. On się doczytuje, ale tak to wszystko działa całkiem dobrze. Te mody pożerają około 10 klatek. Jak macie 60, to będzie 50 około. <laughs> I ostatnio nawet testowałem sobie grę 4K. Mogę wam zrobić poradnik, jeśli chcecie, jak włączyć 4K na monitorze Full HD, takim 1080p normalnym. Trzeba mieć po prostu kartę Nvidia, nie wiem czy na AMD to jest, ale na Nvidia sobie testowałem i całkiem fajnie to chodziło. Nawet Wiedźmin na takich średnich, średnio niskich można było w 60 klatkach grać nawet z tymi modami. Za chwilę polecimy sobie do Novigradu, ale jeszcze tutaj Velen wam pokażę, jak wygląda nocą, bo to jest kapitalne. To nie wiem, może 19. Świetny zachód słońca jest w Velen. O, zobaczcie. Wow. To jest coś. No i odnośnie tego dodatku jeszcze wracając. 13 października, tak jak mówię, jest już materiał w sieci, taki premierowy, chyba z 11 minut. Może wam podlinkuję też w opisie, jak to wygląda. Jeśli ktoś nie chce spoilerów, to tutaj nic nie będę mówił. Ale wiadomo, 13 zaczynamy i to będzie około 10 godzin fabuły i około 15 łącznie z zadaniami pomocznymi. Także całkiem spoko. Pewnie zagramy sobie tutaj fabułkę, a trochę jeszcze na streamie. Zajebiście to wygląda. Szkoda, że nie ma żadnej burzy. Ale zrobimy sobie noc. I za chwilę inne miejscówy. Do Novigradu przelecimy. O, jest coś. Mamy deszczyk. Ale burzy nie ma, bo trochę też jeden mod jeszcze wrzuciłem taki malutki na podkręcenie tych warunków atmosferycznych. Teraz tego nie widać, bo nie ma burzy. A jak to wygląda teraz? No nic nie widać za bardzo. Chociaż oświetlenie jest świetne. Kurde. Mi się tak podoba. Takie typowe fantazy, a nie takie przejaskrawione. No ale dobrze, lecimy teraz do Novigradu. Już w tym momencie. No dobrze, jesteśmy tutaj przed bramą. Też to fajnie wygląda. Mamy 3:21. Jeszcze słońce nie wzeszło. Może przelecimy sobie tą godzinkę, dwie. Zobaczymy, jak to wygląda. Naprawdę fajnie. Wow. Pamiętacie te trailery z E3? Tutaj nawet wezmę sobie płotkę.
I to wygląda niemal identycznie teraz. Jak tu Geralt wjeżdżał. Nie wiem, czy od tej strony, czy od tamtej. Ale jest bardzo podobnie. Jedziemy sobie na koniu tutaj do Novigradu. Jest klimacik. Dajcie znać, czy jeszcze chcecie coś zobaczyć tutaj z tych modów. Bo tak jak mówię, już 13 się widzimy. Ciekawe, czy będzie można grać na tych modach w dodatek. Nie wiem, czy to będzie współgrało wszystko. No ale zobaczymy. Trzeba spróbować, najwyżej zrobią nowe.
A daj tam mnie wszyscy święty spokój.
O kurde, to oświetlenie takie mocne.
Degrengolada, upadek obyczajów, zgnilizna moralności.
Super, super. Jeśli chcecie sobie pobrać, to tam można. Nie jest nic trudnego. Trzeba pobrać mody i wrzucić w pliki gry. O, pójdziemy na rynek jeszcze. Kurde, fajnie, takie stonowane. Bardzo mi się podoba. Zaraz jeszcze pójdziemy na Skellige i do Białego Sadu. No, super. <laughs> To już nie mam nic do roboty, bo to jest save po zakończeniu wszystkiego. No ale karty można zbierać. Gdzie my jesteśmy w ogóle? O, tu. To idziemy na rynek jeszcze zobaczyć. No i jesteśmy na rynku. A, za dużo się nie dzieje. Ale za chwilę włączę sobie jakąś nocną porę. Podoba mi się to oświetlenie, kurde. Kapitalne. Tak powinna gra wyglądać na premierę. To jest spoko. Trochę by obciążała sprzęt. A tak to Wiedźmin jest naprawdę świetnie zoptymalizowany już po tych patchach. Dobra, zobaczmy 17. Deszczyk. No to jeszcze nie to. Też tam wyjdziemy sobie zobaczyć. Zaraz przelecimy sobie free kamerą. Ale w jakimś fajnym momencie. 19 może? Okej, ładnie. No teraz jest ładnie. Lecimy zobaczyć, co tu się dzieje w mieście. Fajne słońce, piękne. Jak sobie porównacie z normalną wersją, to naprawdę się różni. Chociaż ja tutaj gram na wysokich, takich nawet wysoko średnich, ale tak jest ładnie. Już dużo się nie różni później na to ultra. <laughs> Można pod ziemią nawet chodzić. Fajnie. Dobra, tak wygląda Novigrad. Jeszcze w nocy sobie włączymy. I lecimy na Skellige, najpiękniejsza miejscowa. No niekiedy się wczytuje, bo z powrotem idzie do Geralta kamera. Dobra. Daj jeszcze noc, 23.
Można iść na panny. 23 deszcz, bardzo fajnie. No, bardzo fajnie to wygląda. Jest trochę właśnie większe teraz warunki, zobaczmy. <laughs> Taka większa burza powinna być. Teraz nie ma burzy. O! To był też taki modzik mały. Zobaczmy tu. To się nie wczytało <laughs> jeszcze. Ale jaja. O, dobra, teraz. Bardzo fajnie. Novigrad z lotu ptaka nocą w deszczu. No pięknie. To lecimy na Skellige. No i jesteśmy na Skellige. Tu jest chyba najpiękniej, zobaczcie. Fantastycznie to wygląda. Jeszcze to słońce. A którą mamy godzinę? 6. Zobaczmy w nocy. Albo w południe. Najpierw w południe. Kapitalnie to wygląda. Zobaczymy jeszcze w Białym Sadzie. Ale zobaczcie te krzaki, naprawdę są inne. Te nawet konie. Też sobie zawołam. Mogę wsiąść na tego? Mogę. To dobra, to lecimy tym. Nie, nie mogę. <laughs> Ale jaja. Niektóre są aby oswojone. Coś jak płotka. No super ekstra.
Uuu.
Zejdziemy, zobaczymy free kamerę teraz. Taka mgła. Pięknie. To mi się naprawdę kojarzy z tym trailerem. Ten strumyk. A gdzie jest Geralt? Zobaczymy Geralta z boku. <laughs> O, jest. Co tam? Pięknie. I oczywiście muzyka. To jeszcze jakąś noc. I spoko. Oczywiście mody macie w opisie, już powtarzam to chyba trzeci raz. W nocy. Brzydko. <laughs> Nie no, ładnie. Jak zwykle. Ale zobaczmy takie rano jeszcze, jak słońce nie wstaje. O, super. Jeszcze nie wstało. To już się przebija. Ale ładnie. Tu ciemno jeszcze, tam jasno. No już się przebija. 5:04.
A tutaj zachód chyba jest bardzo wcześnie, już o 6. Tak mi się wydaje. O kurde. Jest śnieg. O ja. Coś pięknego z tej gry teraz się zrobiło. To już jest nie 10 na 10, tylko 11. I jeszcze działa. Nawet w 4K już działa. Na zwykłej karcie 970, więc nie jest tak wymagające. No dobra, koniec Skellige, lecimy jeszcze do Białego Sadu. To będzie na tyle. No. Jesteśmy w Białym Sadzie o 5 rano i wygląda przepięknie. Kolejna bardzo fajna miejscówka, podobna do Velen, nie? Ale tutaj co mi się podoba, to te drzewa. Teraz wam pokażę te drzewa białe. One też są bardziej bujne. Nie wiem dlaczego, ale są. Te białe, muszę znaleźć białe. Jak to biały sad. O, to jesteśmy na końcu mapy. Zobaczcie, jak wygląda koniec mapy. Słońce jest i koniec. <laughs> Przelecimy się po całym. Gdzie są te białe drzewka? Tutaj na przykład. O, tu jest ten młyn. I tutaj mamy te białe drzewa, ale fajne. Niech się tylko wczytają. Dobra. Trolują mnie. Hej, trolują. Tylko znika. Może tak ma być na tej kamerze. Ale dobra, zaraz tam pójdę. Tu mamy drugi koniec? Tak, tu jest drugi koniec. Mały ten biały sad. Pójdziemy tam. No i mamy te drzewka. Ale fajnie naprawdę wyglądają. Nie wiem, czy tak było w podstawowej wersji bez tych modów. Już sobie nie przypomnę. Ale wygląda to świetnie, naprawdę. Nawet taki biały sad pierwszy. Dobra, zobaczmy jeszcze zachód. Sobie skończymy. Także dajcie znać, czy jeszcze chcecie coś zobaczyć z Wieśka przed DLC. Bo na pewno 13 startujemy, ale się zachmurzyło. Też jest napisane pogodnie. Nie, jest okej. Światło przebija. Zobaczmy takie typowy zachód. O, jest. <laughs> Bardzo ładnie. No dobrze, także tym zachodem słońca sobie skończymy. I zapraszam 13 na DLC Serca z Kamienia. Oczywiście mody macie w opisie, także jeśli ktoś sobie chce zmienić trochę Wieśka, to jak najbardziej można. A my widzimy się 13, także dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć!